Ale historia, mówiliśmy ostatnio o premierze Alfy Milano, już nie ma Alfy Milano, musieli pozmieniać. Zapraszamy na DoDechy.
Marcin Klimkowski.
I Michał Gąsiorowski. No więc wyobraźcie sobie, historia jest taka i napisał o tym Reuters, że okazało się, że przez to, że samochód będzie produkowany w Polsce, nie mogą użyć nazwy Milano. Zobacz, tyle pięknych nazw ma Alfa i zawsze jak coś wymyśla, no to mi to najgorsze, ale czy to jest Giulia, czy samo Quadrifoglio na przykład. Możemy wymieniać tych włoskich nazw bardzo dużo. Są piękne zawsze i nagle wjechało Milano i nie może być Milano.
No dobrze, to teraz tak, jest 15 kwietnia. Wieczorem, nie sprawdzam służbowej poczty wieczorem, ale tym razem jakoś tak było, że przyszła i zainteresowało mnie to. Bo pomyślałem sobie, że to po raz pierwszy w historii, żeby po premierze, kiedy wydano miliony, miliony euro na to,
Komunikacja, marketing, wszystko.
żeby to nazywało się Milano, a mała Alfa Romeo, czyli crossover Alfy, żeby nazywała się właśnie Mediolan, no nie wiem, Ferrari Roma na przykład się nazywa. I nagle przychodzi komunikat od Stellantisa, czwartego pod względem wielkości producentów samochodowych na świecie, że właśnie nie, że teraz się będzie nazywała Alfa Romeo Junior, ponieważ Alfa Romeo Milano została zdjęta, a oni się nie chcą kłócić. I też dowiedziałem się tego samego dnia o tym, że we Włoszech jest minister, specjalny minister do spraw firm i uwaga, Made in Italy. Do spraw firm i Made in Italy. I ten urzędnik się tak wściekł na to, że Alfa Romeo jako pierwsza Alfa Romeo w historii od 1910 roku będzie produkowana w Polsce, w Tychach, że powiedział po moim trupie. No i okazało się, że wygrał on i związkowcy, którzy też wściekli się na koncern Stellantis i na Alfa Romeo. W związku z tym Stellantis, żeby się właśnie nie kłócić, postanowił zmienić nazwę auta po raz pierwszy w historii, ale Junior to jest nazwa kilku modeli Alfy Romeo z przeszłości i te modele nie były szczęśliwe, zatem zobaczymy, co będzie z crossoverem. Jeszcze jedno słowo na koniec. Carlos Tavares, znany z niewyparzonego języka, prezes koncernu Stellantis, powiedział: okej, to, że będzie Alfa Romeo produkowana w Tychach, a nie we Włoszech, sprawia, że będzie o 10 tysięcy euro tańsza. To nie są drobne kwoty.
Ja nie jestem tak bardzo oburzony. No jest minister, ma swoją robotę do wykonania. Okazało się, że Alfa, koncern właściwie, złamał przepisy. No to super. No to jak złamał przepisy, to niech za to odpowiadają i albo niech produkują we Włoszech, albo niech zmienią nazwę i przez tych 10 tysięcy euro stwierdzili, że dobra, to zrobimy w takim razie Juniora. Junior, jeśli miałbym powiedzieć, to tak. Po pierwsze najbardziej kojarzy mi się z Peugeotem 205, jeśli już mam jakieś skojarzenia, a po drugie, to nie jest ładna nazwa.
Alfa Romeo Milano. Ładnie, nie?
Tak, brzmi dobrze.
Alfa Romeo Junior.
No, Ferrari Roma, tak? Jest cała masa nazw.
No to taka popierdółka trochę.
Właśnie dlatego jest ten minister do spraw firm i Made in Italy, dlatego żeby nie nadużywać włoskich nazw, żeby nie każdy mógł sobie nazywać swoją firmę, nie wiem, Parmigiano albo coś takiego, bo to fajnie brzmi. Zresztą, <laughs> to trochę niemotoryzacyjne, ale cała masa polskich producentów butów nazywa się i imiona i nazwiska są włoskie, potem okazuje się, że firma powstała w Polsce, nie ma z Włochami nic wspólnego, ale nazywa się po włosku. I właśnie po to ten urzędnik sprawuje pieczę nad dziedzictwem Włoch. Uwaga, przecież właścicielem Stellantisa, jednym z właścicieli Stellantisa jest Fiat. To jest nowa nazwa, nowy konglomerat Fiata i Chryslera.
No czyli summa summarum przyznajesz mu rację w sprawie tych różnych nazw.
Trochę tak, tak.
Nie wiem, czy znacie historię lodów Häagen-Dazs i tam są te dwie kropki, taki umlaut mający skłaniać wyobraźnią nazwy w stronę Skandynawii. Został dodany tylko po to, żeby tak się właśnie kojarzyło, bo to nie jest żadna przecież skandynawska firma, była amerykańska, potem została przejęta. No dobrze, wracamy w takim razie do motoryzacji. Summa summarum, Klimciu, byliśmy ostatnio na kilku różnych premierach i będziemy chcieli o nich dzisiaj powiedzieć, o Astonie Martinie, o Renault Sceniku, o Fordzie Mustangu, bo jest Ford Mustang siódmej generacji, a w ogóle były 60. urodziny Forda Mustanga, więc ukłony dla Mustanga, bo no petrolheadzi wiadomo, że zawsze będą tak
No i cały czas jest V8, no.
z wielką sympatią patrzeć po prostu na ten samochód. O czym jeszcze powiemy? Powiemy o dosyć ciekawym teście autonomicznego Hyundai'a w Las Vegas, no i jeszcze o nowym Audi Q6 i SQ6 i o Maserati Gran O rany.
Gran Cabrio Folgore, Folgore.
Dzisiaj nie jest łatwo. Folgore, tak, ale w wersji, słuchajcie, elektrycznej.
Wracamy do Włoch.
Był już jakiś elektryczny kabriolet?
O właśnie, to wy nam podpowiecie, czy są elektryczne kabriolety, ale na pewno nie premium, nie tak bardzo premium jak Maserati Folgore i rzeczywiście przedstawienie, to może już od razu.
Czekaj, czekaj, nie przypominam sobie.
829 koni mechanicznych, tam jakieś 3 sekundy do 100, 2,9 sekundy do 100 km na godzinę. Przede wszystkim pokazano go w takiej wersji, która nazywa się... Folgore oznacza w nomenklaturze Maserati samochód elektryczny, natomiast Maserati wzorem Bentleya, wzorem Rolls-Royce'a zauważyło, że tylko samochody personalizowane się sprzedają, więc w momencie prezentacji pokazano najbardziej możliwą spersonalizowaną wersję. Każdy chce mieć swoje Maserati i Maserati to oferuje w takim specjalnym programie personalizacyjnym. Tą drogą zresztą idą też i Audi, i Mercedes ostatnio, i BMW, gdzie te Personalizacje są bardzo, bardzo rozbudowane, bo wszyscy chcą się wyróżnić głównie lakierem i tapicerką. Piękny samochód, no co tu dużo mówić, jest po prostu piękny.
Zastanawiam się tylko nad jedną rzeczą, bo jest piękny i potężny, 3 silniki elektryczne, każdy po 400 koni mocy, chociaż nie da się tego zsumować tak, żeby wyszło z tego 1200 koni, więc wychodzi tam ponad 800 w buście, bez tego dopalacza jest ponad 700. Bateria ma 83 kWh pojemności. No to jak sobie z takim buścikiem pojedziemy ze dwa razy, to dojedziemy z Warszawy do Pruszkowa i z powrotem już może być ciężko.
To by było na tyle. Zresztą Włosi podali zasięg tego samochodu jest zaskakująco niski. W tej chwili auta premium już to jest około 600, ponad 600 kilometrów nawet. Tymczasem tutaj mamy do czynienia z takim zasięgiem 410, 440. Architektura 800 V, zatem będzie szybkie ładowanie i Włosi <laughs> wierzą w to, że zdążą z ładowarkami, z rozbudową, chociaż powiem, że powyżej Rzymu są ładowarki, poniżej Rzymu nie ma ładowarek, więc Włosi jak Polacy.
No to może teraz o tym Hyundaiu Ioniqu 5, dlatego że przeprowadzono eksperyment w Stanach Zjednoczonych i miał zdawać test na prawo jazdy. To znaczy została zaprogramowana trasa ośrodka, w którym się zdaje egzamin na prawo jazdy. Do autonomicznego samochodu wsiadła instruktorka, która działa w branży od 25 lat. No i ma tam do odhaczenia podczas egzaminu na prawo jazdy w Stanach bardzo dużo takich konkretnych elementów, jak kto zmienia pas ruchu, jak wcześniej włącza kierunkowskaz, kiedy hamuje, jak skręca w lewo, bo to jest dosyć istotne. I ona jechała tym Hyundaiem i tam sobie wszystko odhaczała i co? I zdał śpiewająco.
Zdał śpiewająco, a w ogóle jest to akcja taka półtestowa, jeżeli chodzi o sprawdzenie technologii autonomicznej, ale pół, no nie boję się tego słowa marketingowa, dlatego że Koreańczycy w Stanach Zjednoczonych wzięli dziewczynę, która nazywa się Pearl Outlaw, zresztą ciekawe nazwisko Outlaw, i powiedziała, i to jest dziewczyna, która jest niewidoma i właśnie tym motywowano chęć albo potrzebę istnienia aut autonomicznych, żeby pewne osoby, które nie mogą prowadzić, żeby miały swobodę przemieszczania się. I od tego zaczyna się film, który pokazuje, jak Hyundai zdaje egzamin w Las Vegas. W Las Vegas zdawanie egzaminu nie jest specjalnie ani łatwiejsze, ani trudniejsze niż w innych miastach, więc można się spodziewać, że ta autonomiczna jazda się sprawdza.
Zobaczcie sobie cały film w wolnej chwili, bo można go zobaczyć i jest wzruszający, bo to rzeczywiście się okazuje, że otwiera zupełnie nowe możliwości dla osób, które takich możliwości wcześniej nie miały i tak również należy patrzeć na rozwój samochodów autonomicznych. Warto to wziąć pod uwagę.
Jedno zdanie na koniec. Egzaminatorką była Candice Jones, która powiedziała: W swojej 25-letniej karierze oblałam w interesie bezpieczeństwa publicznego tysiące osób.
Ja policzyłem nawet, wiesz, bo ona powiedziała, że 25 lat pracuje jako instruktorka i że z 18 osób dziennie zdających na egzaminie u niej zdają mniej więcej 3 i wyszło mi w związku z tym, że jeśli pracuje 20 dni w miesiącu i codziennie oblewa 15 osób i tak jest przez 25 lat, to wyszło mi chyba 90 tysięcy osób, że oblała. Dobra, słuchajcie, to teraz króciutko o takich premierach, na których byliśmy. Pojawił się Aston Martin Vantage, nowy w Warszawie. Aston Martin, który jest odpowiednikiem Mercedesa GT. Mnie to specjalnie interesowało, dlatego że jak wiadomo, to jest samochód bezpieczeństwa w Formule 1 i Mercedes jest na zmianę z Astonem Martinem i między innymi Max Verstappen narzekał na to, że Aston Martin odstaje mocą. Rzeczywiście ta różnica mocy była dosyć duża, bo Mercedes ma 720 koni, a Aston Martin miał mniej więcej 500 z hakiem. W związku z tym no, ta różnica była duża. Teraz ma 665, jeśli dobrze pamiętam. Zmieniona trochę aerodynamika w tym samochodzie, tak żeby lepszy był docisk. Zmieniony cały interfejs w środku systemu multimedialnego i zmienione również światła. Jednym to się bardziej podoba, innym mniej. Matrix LED z przodu. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, dużo większa. Jeżeli chodzi o wygląd, no to zdania, jak powiedziałem, są podzielone. Sam Aston Martin Vantage nie stracił nic ze swojego wyglądu i jest po prostu zjawiskowy.
Ty jesteś fanem Astona Martina.
Bardzo, bardzo lubię. Wiecie, ile się sprzedaje w Polsce Astonów? W zeszłym roku chyba 32. Nieźle.
Tak, to jest, chociaż nie tyle co na przykład Lamborghini, to jest około 70-90 sztuk, a no i Rolls-Royce'ów już sprzedaje się około 25-30 sztuk. Dobrze, to ja powiem o prezentacji, która na mnie zrobiła duże wrażenie. To jest Renault Scenic E-Tech, samochód roku 2024. I tak, po pierwsze, bardzo dużą uwagę zwróciłem na design tego samochodu. Jest naprawdę fantastycznie zaprojektowany i to, co mi się podoba zresztą od kilku lat, to jest pokazywanie przez Francuzów pewnego rodzaju pazura. Francuzi od lat 50. ubiegłego wieku byli znani z pewnego rodzaju ekstrawagancji i później, na początku XXI wieku, od tej ekstrawagancji odeszli i to był gigantyczny błąd. Świat oczekuje od Francuzów ekstrawagancji i Scenic E-Tech elektryczny jest właśnie samochodem zaprojektowanym ekstrawagancko. Oczywiście zasięg, konie mechaniczne, to sobie wszystko możecie znaleźć, a tutaj nie będziemy matematycznie tego wymieniać. Natomiast jest to też samochód, który Jest zaprojektowany jako auto rodzinne i to auto dla posiadaczy dzieci. A dlaczego? Z tyłu jest to pierwsze auto, które ma specjalne ładowarki i specjalne podstawki pod telefony, pod smartfony, po to, żeby dzieci miały już wygodę używania swoich smartfonów i ładowania ich jednocześnie. Także pokolenie cyfrowe w tym aucie jako pierwszym przejmuje władzę na tylnych kanapach.
Nie jeździłem jeszcze z Scenikiem E-Techiem, więc nie wiem, jak to się sprawdza, bo już w Citroenie była taka szufladka na tablet. Czy ktoś z niej korzystał? Nie mam zielonego pojęcia, więc nie wiem, czy to nie jest rozwój tamtego pomysłu. Mnie zainteresowało coś innego i to jest wątek formułowy, delikatny, dlatego że przy okazji wyników Renault zacząłem się zastanawiać, jaką rolę odgrywa Alpine w całym koncernie Renault. Dlatego, że Alpine to jest sportowa marka, mają A110, tam będzie nowy jeszcze samochód. Natomiast spojrzałem sobie, bo się chwalili ostatnio, że tam 20% wzrost sprzedaży Alpine mieli. Wiesz, ile w zeszłym roku sprzedali samochodów?
W Polsce?
Nie, na świecie.
Mhm. Tak, w Polsce chyba kilka egzemplarzy.
4368. 4368, a wydają na tę Formułę 1 i wyścigi długodystansowe pewnie z pół miliarda dolarów rocznie. Jak im się to spina? Jaki jest pomysł? Jeżeli chodzi o całą grupę Renault, sprzedają ponad 2 miliony samochodów rocznie, 2 miliony 200 tysięcy. Samych Renault, no bo tam w to wchodzi jeszcze Dacia, około 1,5 miliona. I w tym 4300 samochodów Alpine i wydają na to pół miliarda rocznie. No i też pytałem o to i się okazuje, jakoś mi to Klimciu umknęło, że teraz wszystkie samochody sportowe Renault już nie są RS-ami, już nie ma Renault RS. Wszystkie są nazywane Renault Alpine, czyli się kupuje tam, nie wiem, tak.
Tak. Alpine to jest ta wersja tak jak N-Line w Hyundaiu albo S-Line w przypadku Audi.
I już nie można mieć... Tak jest, tak jest.
A ja powiem tutaj rzecz kontrowersyjną, ponieważ przyjrzałem się wynikom sprzedaży Alpine w Polsce. To są katastrofalne wyniki, <laughs> które świadczą tylko o tym, że ta marka jest niedostrzegana. A ja powiem tylko tyle. To jest jeden z najlepiej jeżdżących samochodów, jakimi kiedykolwiek jeździłem, jeżeli chodzi o jazdę sportową w aucie cywilnym. Fenomenalnie prowadzi się Alpine A110, tak? To jest, znaczy wchodzi się i z tego samochodu można nie wychodzić. Kosztuje 2 razy mniej niż konkurencja od Porsche, a według mnie jeździ bardzo, bardzo porównywalnie, ale nie troszkę mniej niż Porsche, tylko tak jak Porsche, a to jest według mnie duża zaleta.
Nieczęsto się to zdarza, ale w 100% zgadzam się z Klimkiem.
Ale przyznasz? Fantastyczny samochód.
Uważam, że to jest bardzo fajny samochód, że daje mnóstwo frajdy z jazdy. To jest konkurent.
No jak miałbym wybrać Alpinę albo te krowy od AMG, w sensie krowy mam na myśli masę, no to...
No nie, ale to innego rodzaju samochód, tak?
Dobra.
Bo to jest bardziej konkurent, nie wiem, 718 Porsche, tak?
718, tak.
718 na pewno będzie lepiej wykończona niż Alpine, ale jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, to A110 tych Wrażeń daje bardzo dużo i przez to to jest bardzo fajny samochód, no ale ciągle 4368 egzemplarzy w ciągu roku i wydają pół miliarda dolarów na cały projekt. Natomiast jest jeszcze jeden samochód, o którym chcieliśmy... A nie, dwa, przepraszam. To ja zacznę jeszcze od prezentacji nowego Mustanga, bo miałem okazję zobaczyć już Mustang 7 generacji, 5-litrowy silnik, V8, ceny tam od 300 mniej więcej tysięcy się zaczynają. Fajnie, że została ta V8. Nie wiem, czy to nie jest najtańsza V8 z nowych samochodów dostępnych na rynku. Przy okazji był zlot właścicieli Mustangu, więc można było zobaczyć Mustangi wszystkich generacji, łącznie z konkursem na głośność wydechu. No i też ciągle, ciągle, tak.
Wciąż? Wciąż? <laughs>
I muszę powiedzieć, że często słyszę Mustangi, jak przejeżdżają po moim osiedlu i jest to irytujące, ale jak się wsiada do Mustanga, to role się zupełnie odwracają i chce się słyszeć ten rozdzierający dźwięk.
Jest.
Także pewnie więcej o tym Mustangu powiemy, jak będziemy mieli okazję jeszcze pojeździć. Od razu jest taka fajna, sportowa, ekstremalna trochę wersja jak na samochody drogowe, czyli Dark Horse. Można się przyjrzeć też, jak ten Dark Horse wygląda, bo no, wygląda dobrze, bardzo.
A przy okazji 60. urodzin Ford zapowiedział kilka nowych wersji Mustanga. Dwie to na przykład California Drive to jest wersja wizualna, albo Night Pony to jest taka mroczna wersja. Natomiast no, wejdzie do Europy model, który jest bardzo, bardzo usportowiony, radykalny i tak, zapowiedzieli, że będą sprzedawać ten samochód w Europie i Mustangi się będą ścigać i Mustangi nie porzucą silnika V8 dotąd, dokąd się da.
A może już nigdy nie porzucą, może coś się zmieni w motoryzacji i...
No, wyniki sprzedaży samochodów elektrycznych 13% mniej w samym marcu wskazują na to, że bez dopłat nie mają szans.
Okej, to ja teraz o elektryku chciałem powiedzieć, który dosyć szybko został odświeżony i jest to Mercedes EQS, czyli dosyć duży Mercedes.
Klasa S w wersji elektrycznej.
No tak nie da się powiedzieć jeden do jednego.
No, nie do końca, tak.
I co było największą wadą EQS-a, którą wiele osób dostrzegało? Między innymi, no bo tam każdy zwraca uwagę na coś innego, tylne fotele. O ile w S-klasie wiesz, że jak wsiadasz, no to po prostu już się szykujesz, żeby się rozpłynąć. Ta podusia się wciska gdzieś pod tutaj ucho, w karku i to jest takie miłe. A tam była taka zwykła kanapa. I ewidentnie klienci na to narzekali, bo już wjechały te fotele biznesowe, już z tym rozkładanym podnóżkiem, także wygląda to nieco inaczej. No i włożyli też, może inaczej, chwalą się jeszcze większym zasięgiem. I pomyślałem sobie, wow, super, rozwój baterii, tak to pewnie będzie wyglądać, więc i zasięg się zwiększył. No, nie do końca o to chodzi, bo zwiększono baterię ze 108 do 118 kWh, czyli dowalono tak wielką baterię, żeby zwiększyć zasięg.
To już chyba największa jaka jest.
Ten zasięg podawany jest w zależności od wersji od 680 do 822 km. Klimciu, to taki zakład ze mną.
Wsiadasz do EQS-a z największym zasięgiem 822 km. Jak przejdziesz nim 822 km, to sponsoruję ci wyjazd na wakacje gdzieś tam.
Okej, grubo.
Przyjmujesz?
Nie.
Nie.
<laughs> Nie, nie przyjmuję.
<laughs> A jak nie, to ja jadę.
I tak samo nie przyjmuję zakładu, jeżeli byśmy mieli się założyć o zasięg w nowym Audi Audi SQ6 i Q6 e-tron. Audi idzie w bardzo kontrowersyjną stronę. Mam wrażenie, że jest szansa, że wygrają ten wyścig, dlatego że głównie jakby Vorsprung durch Technik, czyli przewaga dzięki technice. Te samochody są bardzo podobne do siebie, natomiast to, o co chodzi Audi, to naszpikowanie tych nowych swoich elektryków maksymalną technologią, żeby były użyteczne. To są pierwsze produkcyjne samochody zbudowane na nowej platformie, która nazywa się Premium Platform Electric, PPE. I tam deklarowany zasięg to jest 624 km. Samochody zresztą już są wycenione na polskim rynku 350 i 419 tysięcy złotych. Bardzo, bardzo duży nacisk na błyskawiczne ładowanie, czyli ta architektura 800 V i na tej podstawie, na podstawie tej właśnie architektury będą powstawały mniejsze, większe, sportowe, wszystkie inne samochody elektryczne Audi.
<laughs> Przeczytałem tę informację o Audi, o dwóch modelach właściwie. Q6 i SQ6 i to, co jest wypunktowane przede wszystkim, wyboldowane w tej informacji, to właśnie praca nad zasięgiem i nowe światła. I tak sobie myślę, kurczę,
Tak. No właśnie, takie rzeczy niezauważalne troszeczkę.
czegoś mi jeszcze brakuje, jakiegoś takiego zęba, jakiegoś czegoś, coś by przykuło uwagę, bo wiesz, w każdym samochodzie czytamy o zasięgu i tak każdy macha ręką na ten zasięg, bo wszyscy sobie myślą, dobra, tak, zacznijcie podawać realne zasięgi.
Tym bardziej, że... Mhm. Tak.
Cały czas proponuję, żeby robić te badania również laboratoryjnie w temperaturze minusowej, zbijać te dwa wyniki i wyciągać średnią i wtedy będzie fair. A teraz moim zdaniem te wyniki WLTP są po prostu nie fair, więc wszyscy patrzą na to z przymrużeniem oka. Oczywiście można to odnosić samochód do samochodu i jeśli jeden ma 680, a drugi 340, to wiadomo, że ten 680 będzie miał większy zasięg, a 380 mniejszy. No ale to właściwie do tego się tylko sprowadza.
Realny zasięg jest gigantycznym problemem i najlepiej radzą sobie z nim Azjaci, w sensie oni są najbliżej tego osiągnięcia realnego zasięgu, czyli głównie Koreańczycy, ale też samochody chińskie są w tym przodujące, natomiast Niemcy mają z tym ewidentny problem i dlatego tak silnie dążą, tak jak w przypadku Mercedesa, o którym mówiliśmy, czy jak w przypadku Audi, do odmiany swoich aut na nowsze generacje, także z większymi bateriami, ale tu nie chodzi tylko o większe baterie, chodzi właśnie o to, żeby one ten zasięg utrzymywały w różnego rodzaju warunkach klimatycznych.
Wielkie dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Oczywiście na YouTubie DoDechy i w Bibliotece Podcastów Radia 357. Trzymajcie się.